Nauczanie domowe, 24 września. Księga Aggeusza, rozdział 2, wersety od 1 do 9. W drugim roku rządów króla Dariusza, dnia 21 siódmego miesiąca, Pan skierował te słowa do proroka Aggeusza. Powiedzże to Zorobbabelowi, synowi Szealtiela, namiestnikowi Judei, i arcykapłanowi Jozuemu, synowi Josadaka, a także reszcie ludu. Czy jest między wami ktoś, kto widział ten dom w jego dawnej chwale? A jak się on wam teraz przedstawia? Czy nie wydaje się wam, jakby go w ogóle nie było? Teraz jednak nabierz ducha, Zorobabelu, mówi Pan. Nabierz ducha arcykapłanie Jozue, synu Josadaka. Nabierz też ducha cały ludu ziemi, mówi Pan. Do pracy, bo ja jestem z wami, mówi Pan zastępów. Według przymierza, które zawarłem z wami, gdyście wyszli z Egiptu, duch mój stale przebywa pośród was. Nie lękajcie się, bo tak mówi Pan zastępów. Jeszcze raz, a jest to jedna chwila, a ja poruszę niebiosa i ziemię, morze i ląd. Poruszę wszystkie narody tak, że zbiorą się kosztowności wszystkich narodów i napełnię chwałą ten dom. Do mnie należy srebro i do mnie złoto. Przyszła chwała tego domu będzie większa od dawnej. Na tym to miejscu udzielę pokoju, mówi Pan zastępów. Od początku uderza realizm Boga. Bóg nie używa tanich pociech. Nazywa sprawę po imieniu. Czy nie wydaje się wam, że właściwie ta budowla nie istnieje? Jest tak marna, słaba, że nie może być powodem ani dumy, ani chluby, ani jakiegoś zadowolenia tak naprawdę. I w związku z tym realizmem, trudną sytuacją, w której się znajdujemy, Bóg daje rozwiązanie. To rozwiązanie brzmi jako wezwanie do każdego. Nabierz ducha. Zauważamy, że to wezwanie jest skierowane do przywódcy, zarówno politycznego, jak i religijnego, bo do Zorobabela i do Jozuego, ale też jest skierowane do całego ludu. To nie chodzi tylko o to, żeby byli tacy, którzy jako liderzy ciągną, a pozostali po prostu muszą się wozić na ich optymizmie, pasji czy organizacyjnych umiejętnościach. To wezwanie jest wezwaniem powszechnym. W tej trudnej sytuacji każdy ma na swój sposób nabrać ducha.
I wówczas to współdziałanie będzie efektywne. Wówczas będzie dopiero realizacją tego, do czego jest wezwane to pokolenie. To nabierz można rozumieć na kilka sposobów. Dlaczego możemy nabrać? Dlaczego możemy napełnić się? Ponieważ, Bóg to tłumaczy, mój duch stale przebywa pośród was. I to jest ten kontekst. To jest to zaproszenie, wobec którego nikt nie może się wymówić. No, nie znam ducha pańskiego, nie potrafię tego zrobić, nie wiem, gdzie go poszukać. A Bóg mówi, no zaraz, zaraz, mój duch stale przebywa między wami. Ja jestem ciągle w tej duchowej obecności pośród twoich zajęć, w twojej rodzinie, przy twojej pracy. Ja jestem. Duch mój jest stale obecny. I dlatego możesz nabrać tego ducha. I teraz te elementy, które wynikają z tego, do czego Bóg nas wzywa. Po pierwsze, nabierz to znaczy zaczerpnij. I to jest obraz tak, jakbyś czerpał wodę. Bardzo czytelny, bo wtedy ludzie brali rzeczywiście naczyniami, wiaderkami, dzbanami. To jest sposób, w którym to zaczerpnij oznacza, że ja za każdym razem, każdego dnia chcę pochylić się i nabrać po to, żeby zaspokoić moje pragnienie. To pierwszy obraz tego napełnienia, tego nabrania. Drugie to jest nazbieraj. No bo nabierz to zawiera w sobie ten element korzystania z wielu miejsc obecności ducha. To nie jest tak, że ja tylko na modlitwie mogę być napełniony duchem. Ja mogę być napełniony duchem, kiedy wypełniam swoją funkcję, swoje role społeczne spełniam, swoją rodzinę przeżywam jako miejsce duchowego i wzmocnienia, i właśnie takiego nazbierania tych elementów, które budują mnie wewnątrz, które mnie samego rozwijają. Więc nazbierać mogę w różnych miejscach tej duchowej siły do tego, by właśnie wypełnić zadanie, które mi daje Bóg. I w końcu trzecie to jest wypełnij swoje wnętrze. A zatem skorzystaj z tej możliwości, abyś był pełen tego ducha.
Więc napełniaj się coraz bardziej. To nie tak, że tylko troszeczkę tam gdzieś skosztujesz takiego duchowego wzrostu albo duchowej radości, albo duchowej mocy. Nabierz, napełnij siebie, wypełnij siebie tym duchem. Dbaj o to, żeby to nie było takie jeżdżenie na rezerwie, ale właśnie, że ty jesteś pełen tego, że ty nabrałeś ducha, że ty poczułeś tę wielką moc Bożą do tego, aby wykonać to, co należy. I teraz, gdy patrzymy na tekst i przyglądamy się, co powoduje, że ja zaczerpnąłem, nazbierałem i wypełniłem swoje wnętrze, to znowu mamy trzy elementy. Pierwszy to jest praca. Nabranie ducha to nie jest bujanie w obłokach, ale to jest praca. To jest pierwsze wezwanie dla tych, którzy nabrali ducha. Ty jesteś wezwany do działania. Ty jesteś wezwany do realizacji tutaj tego, co w tym miejscu, w tym kontekście, w tym środowisku, w tym społeczeństwie, w tym kościele jest do zrobienia. To jest pierwsze. Drugie to jest potwierdzenie. Bóg mówi, ja jestem z wami. To jest poczucie tożsamości. To jest świadomość tego, że za mną stoi potężny Bóg. Za mną stoi Jego władza, Jego autorytet, Jego moc. I ja naprawdę mogę to zrobić. To potwierdzenie mi jest bardzo potrzebne, ale ono jest skutkiem właśnie tego nabrania ducha. I w końcu ochrona. Nie bój się, nie lękajcie się. To oznacza, że ja odsuwam wszystko, co może budzić we mnie jakiś niepokój, jakieś zawirowanie, jakąś niepewność. To jest ochrona, którą daje ci Bóg. No przez to właśnie, że nabierasz ducha. Zatem czyń to. Dostrzegaj obecność Bożego Ducha w tej rzeczywistości, ponieważ Bóg mówi, ja, mój duch, jestem obecny pośród was. I niech w tym nabieraniu ducha błogosławi ci Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.